Trzeba będzie to, trzeba to zbierać? Zbierać to trzeba? Się pytam pana normalnie, pan mi tak odpowiada. Uuu. Co? <laughs> Siult! Chce pan do zupy? <laughs> Czego on tak mało bierze? Krokodyl.
No, niech pan siada, bo dupa do góry idzie. <laughs> Zawsze większy obciążnik. Kurde, pożyczyliśmy obciążnik, a chciałem dać wam na stronkę zagadki, ile on tak waży, ale jak będzie to... Szykuje się potężna zagadka, bo nie zgadniecie na pewno, ile około waży. Ale jak będzie, zdjęcie będzie, pod każdym filmem na YouTubie będzie ten link do strony, także lajkujcie. Stronka bardzo fajna. Już mam już 1100 lajków, także... Miała być dzisiaj akcja obornik, ale tulejka jest rozwalona w klasie przy turze, kurde, i lipa i nie ma obornika, ale myślę, że przed świętami lub po świętach będzie akcja obornik i będziemy coś tam nagrywać ciekawego, także myślę, że będzie fajnie. Ale kurde, szkoda, bo byłem dzisiaj przygotowany, kurde, już telefon miałem, ale lipa. No jak wyszło, tak wyszło, no. Jeszcze trochę przemieszamy, to jest sól z piachem.
A tam nowy nabytek. Zaraz pójdziemy zrobić film. Albo nie, bo to kurde tak wiecznie jest, a tam jest dużo do prowadzenia. Jak widzicie, jest Makalak 12 MTX czy XMT, nie wiem, czy TMX, nie wiem, jakoś tak to się nazywa. Nie wiem, ale maszyna zajebista, po prostu. Sorry za określenie takie, ale no nie wiedziałem, jak to określić, tak? Maszyna piękna.